Siema, z tej strony Matii. W dzisiejszym odcinku chciałem poinformować, że już na tym kanale na tą chwilę nie będzie live'ów z powodu tego, że po prostu mój stan psychiczny do prowadzenia tych live'ów się pogarsza, co każdy live tak jakby już nie czuję tego, żeby je dalej, dalej je robić. I ogólnie po prostu kiedy już dałem nawet przykład na Discordzie, bo napisałem już o tym, jak raz potrafię zrobić dużo osób na live'ie, fajne takie zwane zasięgi, a następnego dnia, kilka dni odpalam live'a i no po prostu są słabe zasięgi, to mój humor, można powiedzieć, w głowie tak się przekręca, no po prostu na bycie wkurzonym na siebie, smutnym, wszystko po prostu co najgorsze i chcę na tą chwilę po prostu odpocząć od live'ów, bo nie chcę doprowadzić do takiej sytuacji, że po następnym takim live'ie lub po następnych live'ach takich po prostu nie zrobię jakiejś głupoty z na przykład usunięciem kanału całkowicie konta YouTube, bo czasem no nie panuję nad sobą w- po takich live'ach i nie chcę do takich rzeczy się doprowadzić. I tak naprawdę to tyle. Na tym kanale na tą chwilę będą tylko odcinki. To mam nadzieję, że no po prostu będziecie je też oglądali. I tak naprawdę to tyle. Siema.